Doświadczenie losowe polega na dwukrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry, która na każdej ściance ma inną liczbę oczek, od 1 do 6. Zapisujemy kolejno liczbę wyrzuconych oczek i w ten sposób otrzymujemy liczbę dwucyfrową, przy czym pierwsza wyrzucona liczba oczek jest cyfrą dziesiątek, a druga cyfrą jedności tej liczby dwucyfrowej. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że otrzymana w ten sposób liczba dwucyfrowa będzie nieparzysta i podzielna przez 3. Omega przy rzucie dwiema kostkami, to jest na pierwszej kostce mam 6 możliwości i na drugiej kostce 6 możliwości, co daje 36. Teraz myślę, że najlepiej będzie chyba, jeżeli wypiszę wszystkie możliwe wyniki nieparzyste i z tego wybiorę te, które są podzielne przez 3. Czyli tak, na pierwszej kostce może być 1, na drugiej 1, na pierwszej 1, na drugiej 3, na pierwszej 1, na drugiej 5. To jeszcze nie patrzę na podzielność przez 3, tylko patrzę na to, że te wyniki są nieparzyste. Dalej 21, 23, 25, 31, 33 i 35, 45, 51, 53, 55, 61, 63 i 65. To są nieparzyste i teraz zaznaczam podzielne przez 3. 11 nie, 13 nie, 15, 21. No i potem co dwie różnią się co dwa, a powinny różnić się co 3 lub wielokrotność trójki, czyli nie, tutaj jest 33, tu jest 45, tu jest 51 i tutaj jest 63. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli moc zbioru A jest równa 6. Zatem prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A jest 6 36, czyli 1 szósta. Statystyka. W stacji diagnostycznej odnotowywano liczby usterek wykrytych podczas przeglądów technicznych pięcioletnich samochodów w lipcu 2025. Wszystkie odnotowane wyniki przedstawiono na diagramie. Na osi poziomej podano liczbę usterek, które zostały wykryte podczas przeglądów.
A na osi pionowej podano liczbę samochodów, w których wykryto daną liczbę usterek. No i mam tutaj uzupełnić trzy odpowiedzi. Dominanta liczby usterek wykrytych na tej stacji podczas tych przeglądów jest równa, czyli najczęściej występująca wartość, no to najwyższy słupek tutaj jest 16 i to oznacza, że jest to jedna usterka, czyli dominanta liczby usterek na tej stacji jest równa 1. Najczęściej była jedna usterka, ona występowała 16 razy i to jest dominanta. Średnia arytmetyczna liczby usterek wykrytych na tej stacji podczas przeglądów jest równa. Czyli tak, 16 razy 1 plus 10 razy 2 plus 6 razy 3 plus 4, najpierw liczba usterek, czyli 2 razy 4 plus 2 razy 5 przez liczbę prób. Nie mam napisane, ile jest tych samochodów, tak to będę musiał je po prostu policzyć. Czyli 16 plus 10 to jest 26, 32, 34, 36 samochodów. 16 plus 20 plus 18 plus 8 i plus 10 przez 36. 10 i 20 to jest 30, 26 i 16 to jest 36, 42 przez 36, 72 przez 36, czyli 2. Liczba samochodów, w których wykryto podczas tych przeglądów co najmniej dwie usterki, stanowi procent liczby samochodów, w których wykryto dokładnie jedną usterkę. Czyli tak, co najmniej dwie usterki, co najmniej dwie, czyli 2, 3, 4 lub 5.
Tych samochodów wszystkich było 70, tych wszystkich samochodów było 36, odjąć 16, czyli 20 samochodów. Natomiast jedna usterka, tych samochodów było 16. Liczba samochodów, których wykryto podczas tych przeglądów co najmniej dwie usterki, stanowi jaki procent tych, których wykryto dokładnie jedną usterkę, czyli dokładnie jedna usterka, policzę to z proporcji. To jest 100%, a 20 to jest x, to jest x procent, czyli mnożąc na krzyż 20 razy 100 przez 20 razy 100 równa się 16x, czyli x równa się 20 razy 100 przez 16. Tu mogę skrócić przez 4, czyli 25 i 4. I tutaj też mogę skrócić przez 4, czyli 5 i 1, czyli 125%, czyli odpowiedź do wpisania 125. I ostatnie zadanie w zestawie. Hotel ma do dyspozycji gości 80 pokoi jednoosobowych. Właściciel hotelu przeanalizował wpływ ceny za dobę hotelową na liczbę wynajętych pokoi i stwierdził, że przy wyjściowej cenie 120 zł za jedną dobę wszystkie pokoje są wynajęte. Każdy wzrost ceny za dobę o 5 zł skutkuje spadkiem liczby wynajmowanych pokoi o 1. Przyjmijmy, że dobowy przychód hotelu z wynajmowanych pokoi w zależności od podwyżki ceny wyjściowej za dobę hotelową o 5x opisuje funkcja, gdzie x jest liczbą spełniającą warunki domknięte od 0 do 80. I tak naprawdę już tutaj wzór mamy podany. Oblicz, jaka powinna być cena wynajęcia jednoosobowego pokoju za dobę hotelową, aby dobowy przychód hotelu był jak największy. O tą funkcję opisującą przychód można jeszcze zrobić w ten sposób, że wyłączyć tutaj 5 przed nawias, 24 plus x, czyli p od x równa się 5, 80 odjąć x, 24 plus x. Współczynnik a otrzymam, jeżeli pomnożę te x przez siebie i jeszcze przez liczbę, czyli a jest równe minus 5, co oznacza, że parabola ma ramiona skierowane w dół, bo jest to funkcja kwadratowa.
Czyli wartość największa znajduje się w wierzchołku, oczywiście o ile on należy do dziedziny. I wartość największa leży dokładnie po środku miejsc zerowych. Miejscem zerowym w postaci iloczynowej w pierwszym nawiasie jest 80, w drugim jest minus 24, czyli tutaj mam minus 24, tu mam 80, czyli x wierzchołka to jest minus 24 plus 80 przez 2, czyli 60, 56 przez 2, czyli 28. Ten x to oczywiście nie jest jeszcze cena, tylko za cenę otrzymam tutaj licząc 120 plus 5x. To za chwilę, bo to powiedzmy, że ten wierzchołek wyliczyłem pierwszym sposobem. Drugim sposobem, no jeżeli nie zauważymy, że mamy miejsca zerowe i wierzchołek leży dokładnie po środku miejsc zerowych, to jest po prostu wymnożenie tej funkcji i policzenie ze wzoru na wierzchołek. Czyli tak, 80 razy 120 to jest 96 i 2 zera plus 400x minus 120x i minus 5x kwadrat. Czyli p od x równa się minus 5x kwadrat plus 280x plus 9600. X wierzchołka jest równy minus b przez 2a, czyli minus 280 przez minus 10 to jest 28. No i to oczywiście jest to samo. I tutaj mam a równe minus 5 i tutaj to a równe minus 5 też było. Czyli ta cena jest, ten zysk powinien być największy przy x równym 28, a cena to jest 120 plus 5x. Tutaj 120 plus 5x podniesione o 5x, czyli 120 plus 5 razy 28, 120 plus 140, czyli 260. Jaka powinna być cena? Cena powinna wynosić 260 zł.